Drodzy wierni, dzisiaj kazanie będzie w środku między, między poświęceniem popiołu a mszą świętą, tak żebyśmy już doskonałości ofiary mszy świętej nie, już nie przerywali. Drodzy wierni, kto ma w domu mszalik, może spokojnie sobie dzisiejsze teksty mszy świętej, poświęcenie popiołu dać na rozmyślanie, bo to jest wspaniała pożywka dla naszej duszy na temat nędzy naszego losu. Chociażby jedna z modlitw, którą przed chwilą przeczytałem, skierowana do Boga, mówi: Boże, Ty nie chcesz śmierci grzeszników, wejrzyj łaskawie na ułomność naszej natury i racz w swej dobroci pobłogosławić ten popiół, którym zamierzamy posypać nasze głowy na znak pokory i dla uzyskania przebaczenia, gdyż uznajemy, że jesteśmy prochem i w proch się obrócimy, ponieważ zasługuje na to nasza przewrotność, ale udziel nam w miłosierdziu swoim odpuszczenia naszych grzechów i obiecanej nagrody wiecznej. Kościół Święty co roku, drodzy wierni, popielec sypie nam na głowę popiół, mówiąc te słowa, które są, które usłyszał po raz pierwszy Adam w raju. Pamiętaj, człowieku, prochem jesteś i w proch się obrócisz. Dobrą i zbawienną jest rzeczą myśleć o śmierci i powtarzać sobie, jak to święci czynili. Pamiętaj, pewnego dnia trzeba będzie umrzeć. O czym nam tą prawdę o śmierci przypominają nam nie tylko cmentarze, ale grobowce, czy też nasze kościoły, czy wreszcie pogrzeby, w których bierzemy udział. Ostatecznie jakimś te, także tego mm, przypomnieniem jest czarna sutanna księdza. Tak, to jest yy, nie tylko wyrzeczenie się tego świata, ale właśnie przypomnienie, że każdy kiedyś musi umrzeć i pokutę należy czynić. Podstawowymi sprzętami dawnych, dawniejszych świętych, którzy żyli gdzieś na pustyniach, pustelników, był krzyż i trupia czaszka. Krzyż przypominał mękę naszego Pana, którą poniósł z miłości do nas. A czaszka właśnie przypominała, że trzeba umrzeć i wszystko na tym świecie jest marnością i w proch się rozsypie. Dlatego myśląc o tym, przez wiele lat umartwiając się, umierali szczęśliwi, szczęśliwsi oni byli niż ci bogacze, którzy umierali w swoich szpitalach, albo dziś powiemy w luksusowych, najdroższych klinikach medycznych, a i tak wszyscy musimy umrzeć. I nadzy staniemy przed Panem. Kolejna oracja mówiła: zmieńmy na lepsze wszystko to, czym zgrzeszyliśmy w naszym zaślepieniu, abyśmy, gdy znienacka zaskoczy nas dzień śmierci, nie szukali czasu na pokutę, gdy już nie będziemy jej mogli znaleźć.
Dlatego, drodzy wierni, Kościół Święty, Matka Nasza, co roku nam przypomina i nam ten czas nakazuje świętego postu, abyśmy nie szukali czasu na pokutę, kiedy nas nastanie dzień śmierci, bo może nas zaskoczyć i wtedy będzie za późno. I wymaga nas, od nas Kościół Święty, Matka Nasza, abyśmy żyli jakowi pustelnicy w ciągu całego życia, chociaż to byłoby świętobliwe i na pewno zasługujące, ale przynajmniej przez czterdzieści dni w roku dla miłości Bożej naśladowali Chrystusa, który pościł za nas. I to jest, drodzy wierni, także pierwszy powód postu i pierwsza jego motywacja. Naśladowanie Chrystusa. Przecież jest nawet taka zbawienna i ze wszech miar godna polecenia książka Tomasza Kempis, Naśladowanie Chrystusa, i dobrze sobie ją wziąć do czytania na Wielki Post. Choćby innych lektur nie było, ta jedna wystarczy. Pierwszy powód postu, naśladowanie Chrystusa, który dla wynagrodzenia za grzechy, no przecież nie swoje, tylko nasze, pościł. Pościł za nas. Z miłości do Pana Boga. Pierwszy motyw postu. Miłość do Boga i ekspiacja za grzechy własne, popełnione chociażby w ostatnim roku. Wszystkie grzechy niewstrzemięźliwości w każdej materii. Jest okazja teraz naprawić Panu Bogu, wynagrodzić, a nie tylko ze swojej, ale jeszcze i za innych. Grzechy ranią Pana Boga. Pokuta jest jakby zbawiennym balsamem, jakby oliwą, którą się zalewało rany, aby złagodzić ból. I post nie jest łatwy, dlatego jakkolwiek byśmy sobie nie nałożyli um, różne umartwienia, to one same w sobie bardzo często jest, nie są, może nie są czymś wyszukanym, no ale właśnie przychodzi nieprzyjaciel ducha, duszy ludzkiej i właśnie wtedy będzie was kusił bardziej niż kiedykolwiek indziej, w tym świętym czasie Wielkiego Postu, kiedy to cały Kościół wchodzi w ten czas przygotowania. Czas walki, czas ascezy. Mówiłem wam o tym w czasie pierwszej niedzieli przedpościa. Askezis oznacza ćwiczenie, ale także ćwiczenie wojskowe, czyli walka. Czas walki. Zresztą o tym mówi ostatnia oracja. Jak, po, jak posypiemy głowy popiołem, kapłan umyje ręce, to potem zwróci się do Pana w słowach: dozwól, Panie, przez post zająć stanowisko w chrześcijańskim boju, abyśmy zostali umocnieni wstrzemięźliwością do walki ze złym duchem. Więc zobaczcie, jakie tutaj są nawet odniesienia do, do tego, co, są, co jest walką duchową.
Program Wielkiego Postu można streścić bardzo prosto i nie trzeba do tego specjalnej, specjalnych wyszukanych słów. Każdy może zapamiętać po tym, po tym kazaniu, po tym mszy świętej. Ponieważ każdy chrześcijanin, jedna z pierwszych rzeczy, które się uczy, albo uczą go raczej, jeszcze, gdy jeszcze niemrawo rączkę rusza, przez matkę najczęściej, albo przez kogoś z bliskich krewnych, uczy nas żegnać, czyli wykonywać na sobie albo kłaść znak Krzyża Świętego. I w tym, i w tym znaku Krzyża Świętego nie tylko są ukryte najważniejsze prawdy z wiary chrześcijańskiej, w tym świętym znaku krzyża, ale także można zawrzeć podstawowy program wielkopostny. Modlitwy, postu i jałmużny. Bo przecież gdy mówimy w imię Ojca, kładziemy rękę na czole, tak? I tam, gdzie jest głowa, siedziba naszego rozumu, to jest symbol Ojca, ponieważ Ojciec jest tą głową wszelkiego stworzenia. I ponieważ zazwyczaj myślimy, że modlitwa jest to przecież jakimś zwróceniem myśli ku Bogu, a więc w pierwszej kolejności powinniśmy wzmocnić, wzmożyć naszą modlitwę, czyli modlić się więcej niż dotychczas. Kto się modli, ten się zbawi, mówi święty Alfons Liguori. Raczej nikt z was nie może sobie zarzucić, łącznie ze mną, że się modli za dużo, wręcz przeciwnie, raczej sumienie nam wy- wyrzuca, że jednak jest tego za mało. Więc w Wielkim Poście należy nałożyć sobie dobrowolne zwiększenie tego pensu modlitewnego. Wreszcie, gdy mówimy i Syna, przynosimy rękę na okolice brzucha, nie tylko wspominając, że Pan Bóg wstąpił, Syn Boży zechciał wstąpić do łona kobiecy, dziewicy z Nazaretu, ale także ponieważ jest tam nasz brzuch, a więc powinniśmy umartwić nasze ciało na wzór Chrystusa, czyli odjąć sobie tego, co konieczne do życia, tego, co jest, to nam umila życie. Teraz w pierwszej kolejności oczywiście mówimy o jedzeniu, chociaż post ma, wielo, ma większy wymiar, o czym powiem za chwilę. I gdy mówimy i Ducha Świętego, dotykamy naszych ramion. Ramiona to jest, to jest symbol siły człowieka, symbol jego operatywności. I to jest, jeśli chodzi o Wielki Post, jest to możliwość poświęcenia, to jest symbol jałmużny, poświęcenia czasu, siły czy wysiłku wszelkiego, aby innym ludziom czynić dobro, zwłaszcza tym, którzy tego potrzebują. W ten sposób w znaku Krzyża Świętego, drodzy wierni, mamy ukryty program Wielkopostu. Może przeczytam kilka zalecanych umartwień. Jeśli ktoś nie ma wyobraźni, to może z tego skorzystać, co powiem, albo sobie rozwinąć jeszcze, albo coś innego dołożyć. Więc jeśli chodzi o modlitwę, to w pierwszej kolejności zachęcam, aby odmawiać część Różańca Świętego. Kto jeszcze tego nie czyni, a jeśli ktoś już to czyni, niech dołoży drugą część Różańca Świętego. W ten sposób musi się bardziej zdyscyplinować, aby ten znaleźć w ciągu dnia, w czasie zabiegania i pracy, czas na jego odmówienie. Można codziennie odmówić dodatkowo psalm pięćdziesiąty skruszonego króla Dawida, zmiłuj się Boże w miłosierdziu swoim, słynny psalm Miserere, który w oficjum wielkopostnym nieustannie się przewija, niemalże odmawiany bardzo często, a czasami codziennie w Wielkim Poście. Jeśli na umartwienia można go odmawiać także klęcząc, albo także wszystkie siedem psalmów pokutnych, które macie także w swojej książeczce Te Deum, którą większość z Was posiada. Można nadto, albo oprócz tego, odczytać jeden rozdział z Ewangelii naszego Pana Jezusa Chrystusa dziennie, jako forma modlitwy i pożywkę dla rozmyślania. Bądź też jakąkolwiek inną lekturę, chociażby wspomniane wyżej przeze mnie, naśladowanie Chrystusa, bądź to, co macie w domu. Dobrowolnie przyjęte i te pensum codziennie, choćby się trzeba tak uczynić, aby to odmówić, choćby sobie trzeba było snu odjąć. Czyli więcej się modlić. Jeśli chodzi o jak mamy pościć, czyli jak mamy umartwić nasz brzuch, naszą, nasz brak wstrzemięźliwości w ciągu ostatniego roku, no to po pierwsze, jak już wspomniałem, bez mięsa, począwszy od dziś, aż do śniadania wielkanocnego. Jeśli ktoś nie jest w stanie tych wszystkich dni, niech pości w piątki, środy i soboty. Jeśli komuś to przychodzi łatwo, niech w środy, piątki i soboty będzie o chlebie i wodzie, a pozostałe dni niech zachowuje też także post. Można nie używać przypraw, można nie słodzić, można obyć się bez, ka- bez kawy lub, lub innych jakichś słodyczy, których zazwyczaj spożywamy. Można ograniczyć ilość posiłków do jednego, albo pić tylko wodę zamiast napojów dla własnego umartwienia. Jeść proste potrawy, na przykład na śniadanie to samo, albo na kolację przez cały Wielki Post. W ten sposób nasi dziadowie aby jeszcze bardziej umartwiali się. A my zazwyczaj tylko może małym palcem możemy dotknąć tego, co oni czynili dla miłości pańskiej. Wreszcie, jeśli chodzi o jałmużnę, można dosłownie wspierać jakieś dzieło finansowo, czy jakieś hospicjum, czy jakąś konkretną osobę. Można wspierać swoim czasem, na przykład odwiedzić hospicjum. Można odwiedzić naszych rodziców, jeśli dawno ich nie odwiedzaliśmy, albo któregoś z krewnych, z którym jesteśmy pokłóceni. Przynajmniej spróbować wyciągnąć do nich rękę. Więc jałmużna środków, czasu i sił. Ponadto są też inne dzieła umartwienia, które pomagają nam w skupieniu i przeżyciu Wielkiego Postu. Można nie słuchać wcale muzyki, albo tylko muzykę sakralną. Najlepiej o tematyce postnej. To są chyba najpiękniejsze utwory, jakie właśnie układane do Wielkiego Postu. Można wylogować się z portali społecznościowych, czyli to, co nazywam dietą niskoinformacyjną. Czyli ograniczyć informacje, które wkładamy codziennie do głowy, ulubione podcasty, ulubione jakieś inne gadające głowy w internecie, do zera. Czyli internet mało albo wcale. Nagle zobaczysz, ile masz wolnego czasu. Będziesz miał pokusy, aby go zmarnować, a można go wykorzystać właśnie ku dla większej modlitwy bądź lektury duchowej. Umartwienia ciała. Dyscyplina, czyli można się biczować, można nosić włosienicę, można spać na podłodze, można brać zimny prysznic, albo jeszcze inne, jeśli komuś, ktoś i ktoś ma na to dość wyobraźni. Milczenie. Przypomnijmy sobie, jak Pana Jezusa oskarżano różne rzeczy absurdalne, a czytamy Jezus autem tacebat, czyli Jezus zaś milczał, nie odzywał się. Wielu z Was to milczenie bardzo by się przydało, żeby przestać się odzywać i nie komentować, zwłaszcza wtedy, kiedy przez tymi, tym językiem tyle złego już w życiu uczynił, a zwłaszcza we własnym małżeństwie. Żeby sobie nałożyć takie wędzidło na język przez czterdzieści dni. Och, jakie to byłoby zbawienne dla relacji rodzinnych czasami, a na pewno dla duszy. Zgodnie to, co uczy święty Paweł, także małżonkom zalecam wstrzemięźliwość małżeńską na okres czterdziestu dni, aby łatwiej się modlić. Bo Duch Pański przychodzi do duszy czystej. I choć święty Jan Chryzostom przypomina, że wartość postu polega nie tyle na wstrzymaniu się od jedzenia, ale raczej na porzucaniu grzesznych praktyk, to jednak pamiętajmy, że grzeszyć nie wolno wcale i nigdy, nie tylko w Wielkim Poście. Praktyki pokutne, któreśmy sami na siebie przyjęli, jest tym karaniem siebie samego za grzech, któryśmy sami popełnili dla miłości Boga. I za chwilę posypiemy głowy popiołem, drodzy wierni. Przed papieżem w dawnych obrzędach koronacyjnych, bardzo pięknych i rozbudowanych, był taki moment, kiedy zatrzymywało się pochód i palono przed nimi wiechy słomy czy jakiejś tam innej trawy i śpiewano Sancte Pater, sit transit gloria mundi. Ojcze Święty, tak przemija chwała tego świata. Tak przemija chwała świata i ten proch, który na chwilę sobie nasypiemy na głowę, jest tym przypomnieniem, że wszystko przeminie, a zostaniemy tylko z dobrymi uczynkami, z, które żeśmy, które żeśmy czynili względem Boga i bliźnich naszych. Oby dobry Bóg pozwolił nam dobrze przeżyć ten czas duchowych ćwiczeń i przybliżyć się do siebie. Amen.